Siemanko, jestem Komingo, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy w Endzie, jak dobrze widzicie. Weźmy sobie i mam tutaj różnego rodzaju fajne rzeczy. Tu muszę sobie w ogóle zrobić hełm. No mamy Ender Dzidy, Ender Pały, Endermany. Już mnie leją. Jezus Maria. No nie lej mnie, chłopie. Nie lej mnie. Nie lej mnie! Dzido czarna. Nie lej mnie, kurwa, dzido czarna. Jezus Maria, te Endermany to mnie tutaj denerwują. Hop. Gdzie jest to End City? Mi się przydało End City. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na Discorda, tam będzie się działo, bo świeży serwer, wiecie. Jest to cholerne End City, bo znalazłem taki portal, takie coś, gdzie jest kurde End City. Nie? End City, End City. Jezus, jak debil będę teraz chodził. Nawet jak spieprzę przed nami. Ej! Kurwa, jak ja... Ja pierdzielę. Dobra. Pół serduszka mam, chłop. Ja pierdzielę. Pół serca mam. Jezus Maria. Zajebiście. Dobra. Jesteśmy w domku. W ogóle to fajne. O Jezu, jak lagi, jak lagi, jak lagi, ale lagi, ale lagi. No Jezu. No lagi, dobra. To takie zastanowienie kompa. Lecimy dalej. Nie wiem tego. Nie, F4, F3. Dobra. Działa grafika. O! W ogóle sobie zrobiłem takie coś. Nie wiem, jak to działa. Napiszcie w komentarzu, jak to działa, bo nie wiem, jak to działa. To się nazywa, mam gdzieś. To się nazywa... No to jak to się nazywa? No cześć, no. Może w następnym odcinku będziemy sobie Withera pokonywać.
Tu sobie pochowajmy to. Hop. To trzeba przepalić, to pójdzie sobie na górę. I ciekawe, ile osób to napisze. Czemu sobie nie zrobię tego, bo jak to się nazywa? Pieców w magazynie. No po co ja przecież ja tak tutaj, wiecie, wolę tutaj w magazynie sobie posiedzieć. Też można zrobić w ogóle przejście z magazynu tam do domu. Fajne. Takie coś. No takie coś. To w sumie można na razie tutaj wsadzić. Dzisiaj nie mam żadnego jakiegoś super celu na odcinek, bo coś obić, spieprzyć, bo nie przemyślałem, a tak w ogóle na spontanie to nie, już miałem te książki, mam tu w ogóle fajne książki, ciekawe. Bo to coś sobie weźmiemy, weźmy to coś. Ostrość 4 i teraz będzie ostrość 5. Tak? Nie, nadal ostrość 4, ty. Jeszcze lepiej. Nie wiem. Fajnie by było jeszcze jakby tutaj nałożyć ten. Zniszczalność jest mniej w sumie, nie? Dobra. Zaraz sprawdzimy. Gdzie moje żarło? Żarło zgubiłem. To jest moje żarło. Dobra, pójdziemy zobaczyć. Nie wiem, chodźmy. Chodźmy do krówek. Pan tak, no. Chodźmy sobie trochę kilo. Krówki trzeba mnie zabić, tak. Jezus Maria. Nie szans. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Tyle krówek fajnych miałem i trzeba je zabić. Jeszcze na odcinku. Widzicie? Nie lataj, no ty też. Ty też. Nie, ty krówek. Kuwa! Dobra, jest, dobra. Jest gites mając, dobra, lecimy na górę. To tylko, że do magazynu najpierw pójdziemy po to żelazo, po to 9 żelaza. Hop. Hop. Tutaj będziemy mieć skórę do ułożenia i lecimy na górę. No, hop, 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 hop.
Jak to naprawić? Tą zbroję netherytową, nie wiem. Da się w ogóle? Op. Op. Bym potrzebował sprawdzić, czy w ogóle się da naprawić, bo jak się to da, no to zajebiście. Weźmy to. Weźmy to. To, to. Bo jak tutaj nie działa, to tutaj powinno działać. O, działa, fajnie. A Minecraft Bedrock nie działało, dobrze pamiętam. Okidoki, no to... Dobra. Nie by było to zrobić jakiś... coś. Takie coś. No tutaj mamy. Tylko żeby tam zrobił dwa to... Ciekawe co chciałem powiedzieć, że pana przed ogniem się nałoży, a nie tu. Woda. Woda. Kamień, czyli tutaj nałożymy to. To ja to. Ty, czekaj, bo no ochrona. No, już dupa. Jeszcze lepiej, czekaj, gdzie moje diaksy. Diaksy miałem. Mam diaksy. Weźmy sobie diaksy zrób. Jak sobie wódki zróbmy. Zobaczymy, jakie mi tutaj wypadną enchanty. Mój pyszny, fajny magazyn się zamknie na tą chwilkę cudowną. No. Ochronę. Dobra, czekaj, to się nie nałoży. Jednak. Czekaj, czekaj. Jeszcze jedna szansa, żeby nie było ochrony. No. O! Fajnie, bo mi wiadomo, przyda się. To nałożę? No to nie nałożę. Nie by było. Już mamy to, to tutaj nałożę. To. Tak. To tu, tu, tu. Nie, tu.
Z tym się pójdzie na górę. Weźmy jeszcze nasz wieszak i na górę. Spać. Bo tutaj ostatnio się trochę pozmieniało. Naprawiłem coś tutaj, dobrze zauważyliście. I zrobiłem, uwaga, farmę. Nie wiem, czy to chyba na odcinku robiłem, ale jest farma. Więc zapraszam do poprzedniego odcinka z właśnie te chyba serii z tego zrobimy, nie wiem. Mam pieska tam, siedzi sobie piesek, chyba też pokazałem, że mam piesła. Mam to. Tutaj mamy właśnie też kolekcję zbrojek, więc tutaj będzie kolejna zbrojka, już nederytowa. I sobie w sumie można zrobić wziąć stąd i zrobić kolejny. Więc lecimy do naszego magazynu. Tu do naszego magazynu. Tu już mamy dużo tego. Dobra. Byśmy potrzebowali diaksy. Diaksy. Będzie 18. Cały secik zróbmy. No jeszcze dobra, zobaczymy. Opa. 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 I tak, co by tutaj zrobić? Bądź tak chciałbym, żeby było. Czy w ogóle wyciągnijmy z tego. Hop. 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 Hop, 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 hop. Hop, to już nie starczy. Dobra. Z tego można zrobić już to. Hop, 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 hop. I to się tutaj sobie wezmę. Sobie nałożę. To będzie trzeba w ogóle jeszcze zenchantować. I lecimy na górę.
Na górę lecimy. Musimy sobie wziąć skądś właśnie siema pająk. Skądś właśnie te dwa expa. Dzisiaj bym jeszcze chciał zrobić na pewno. Dzisiaj bym jeszcze na pewno chciał zrobić ten enchant, ale enchant to może sobie przełożymy na kiedy indziej. I pójdźmy do złożyć krówki. Gdzie? Krówki do mnie, raz, dwa, po szeregu. No. Tu mamy takie coś. Do kopalni nie będziemy chodzić. Możemy ewentualnie w kolejnych odcinkach chodzić. To będziemy musieli też, ale pójdziemy sobie też może ten. Dzisiaj pójdziemy. Właśnie, pójdziemy. Zasubskrybujcie kanał, jak dotarliście do tego momentu. Jezus Maria. Muzyczkę trzeba będzie jakąś fajną. No, muzyczkę nie, niech to nie będzie mi się chciało. Taką długą, bardzo długą muzyczkę. Dobra, lecimy dalej. Oj, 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 oj. 1, 3, 2, 0, idziemy. No to kwarc. Kwarc nie siema. Też biją. Ty, małe też biją, o Jezu. Nie wiem. Hop. Hop, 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 hop. Hop. Okej. No tutaj do naszego miał Edzia. Edek. Wspaniały. Co dzisiaj będziemy sobie robić? Trzy trade'y. Tak pomyślę.
Ja nigdy nie chciałeś jabłkowego?
Nie. Okej. Co nam się zdążyło przez ten czas, co mnie nie było tą chwilkę? Co nam właśnie Edek dał? Edek nam dał właśnie to, co tutaj widzicie. Dwa płaczące obsydiany, 10 czernitu i jedną ognistą kulę. Nie wiem, potem to. Jak już jest, to jest. Pigmenów nie będę zabijał. Chodźmy znaleźć.
Tych. Znaczy tego. Tamtego się białego czegoś. Czyli jak to się nazywa? Znaczy kwarc. Jak tu tam wejść? O, no dobrze. Czernic się przyda. Mamy czernit. Czerny jest fajny. Czarny. Hop, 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 hop. Tutaj będzie trzeba tutaj zrobić gdzieś ten. Jaką endową skrzynkę. Po poziomie się przydadzą. Miałem tutaj tylko po trochę kwarcu przyjść. Tyle. No to jeszcze.
Ja nie mogę spróbować tego kiśla.
Serio. Dobra, mamy tutaj złoto, mordy, mordeczki. Hop, hop, hop. W ogóle to chyba będę pozdrawiał cały odcinek jakąś osobę z... Czego mnie k***a bijesz ty? O, jeszcze. Tam. No. Mhm, tu mamy. O, małe pytki, chodź zrobimy. Masz. Natomiast jak jest taki mały pyrdek, chodź no tu. Chodź no tu. Chodź no tu, kurwa. Nie uciekaj mi. Masz. Masz. Ej, ej. Zadziubał mi. No, chyba jest. A, jeszcze jedno. Ten led mi się odczepia. Mam leda za telewizorem i się odczepia, mówię czemu. Hop, hop. Złoto. Złoto, złoto, złoto. Okej. Do endu możemy też iść w kolejnym odcinku. Też. Znowu do endu. End City poszukać. Po End City sobie polatać. Elytrą. Nie? Aha. Jak to jest tutaj? Zaraz wracam. Jestem z powrotem. Pająk!
Pająk do... Tak. Dupa. Do dupy pająk, no. Do dupy pająk. Krowy, krowy, małe krówka jest. Jej. No, jak ja tam byłem, to przecież ja mogłem zgarnąć przy okazji to mięcho i to żelazo i iść na dół w sumie. No. Trzeba będzie przetransportować jedną rzecz do Netheru jeszcze. Znaczy parę w sumie rzeczy. Czemu nie? Dobra, lećmy. No w sumie do Netheru jeszcze pójdziemy i będzie gites majonez. Hop. Hop. I to trzeba będzie zrobić na takie coś. Takie coś. To będzie trzeba do Netheru przetransportować to złoto. Lecimy do Netheru. Może kończymy odcinek. Lećmy do Netheru. Ej, ja mam jak jeszcze jeden stack. Chyba mać. Lecimy dalej. Nie. Jak fajnie, jak miło. To się tutaj zostawi. Do tego. Rzymska. Okej, jesteśmy mordy w Netherze. Lecimy odłożyć to. I chyba tutaj się gdzieś pożegnam z tym Netherze. O, Enderman. Ja bardzo lubię Endermany zabijać. Ja bardzo lubię Endermany zabijać. Endermany do zabijania są najlepsze. Według mnie. No tu złoto do szalpera trzeba będzie włożyć. Tutaj. I bardzo fajne rzeczy dawają jak Enderperła. Ty, gdzie ja jestem? Jezus Maria. O, Enderman. Ty śmieciu! Dobra, wykopę to i kończymy odcinek. Ja tylko wykopać trzeba. I to jest majonez. Hopa, hopa. Ty, tu jest jeszcze patrz. Endermana trzeba nie zabić.
Czapeczkę mogę pożyczyć komuś, jakby ktoś chciał. Na 5 zł. Czemu? No Jezu. Dobra. Ginąłem. O, żaden. Dobra. My... Kurwa, to pień mi tutaj. My widzimy się za okna, wy widzicie mnie za okna, ja was przed oknem. No, to co, widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale wspaniałym. Zasubskrybujcie kanał, zapraszam na Discorda, na drugi kanał vlogowy, wszystko macie w opisie. No, więc to, pa.